Logan Paul, ten od lasu samobójców, musiałem to wspomnieć jak zawsze. Najprawdopodobniej swoją następną walkę bokserską stoczy z Floydem Mayweatherem, uznawanym przez bardzo wiele osób za najlepszego boksera w naszych czasach. Więc Logan już wcześniej stoczył dwie walki bokserskie z KSI-em, który, no umówmy się, jest też youtuberem tak samo jak on. Wszyscy co prawda byli, będę dużo mrugał, bo pieką mnie oczy, wszyscy byli pod wrażeniem, że jak na dwóch youtuberów, którzy nigdy nie byli profesjonalistami, ani nigdy nie zajmowali się boksem jakoś poważniej, to biją się na naprawdę całkiem dobrym poziomie i że zaskakująco dobrze się oglądało ich walki w porównaniu do tego, czego wszyscy się spodziewali po dwóch bijących się youtuberach. Pierwszą walkę już dawno temu zremisowali, druga była już na o wiele wyższym poziomie i tą Logan przegrał, no i szukał kolejnego rywala i tam cały czas go różni ludzie zaczepiali i go wyzywali, żeby tylko dostać z nim walkę. I wiecie co? Najprawdopodobniej będzie właśnie walczył z Floydem Mayweatherem Juniorem. Z facetem, który w profesjonalnym boksie na najwyższym poziomie stoczył 50 walk i 50 wygrał. Co prawda tam część z nich jest dosyć dyskusyjna, czy on rzeczywiście je wygrał, no ale można założyć, że będzie miał trochę większe szanse. W ogóle tam z 20 parę zakończył nokautem rywala. W tym takim bardziej ostatnim czasie wygrał m.in. z McGregorem, przeszedł na emeryturę, ponieważ no, już trochę lat ma. I teraz najprawdopodobniej wraca z tej emerytury i będzie walczył z Loganem Paulem, który ma ze sobą dwie walki, z czego jedną zremisowaną, drugą przegraną z youtuberem. Kto wpadł na ten pomysł? I po co w ogóle dla nich ma być ta walka? Nie wiem. Choć się domyślam. Oczywiście pomysł wydaje się absurdalny, ale jak się nad nim trochę bardziej zastanowić, to jest on wręcz genialny, ponieważ nikt na nim nic nie traci. Logan nie straci niczego wizerunkowo, nawet jeśli padnie po pierwszym ciosie i nie będzie mógł wstać, no bo wszyscy stwierdzą, no tak, no jakby gościu bijesz się z facetem, który ma jeden z najmocniejszych ciosów na świecie, więc nikogo nie dziwi to, że padłeś w ciągu pierwszych 3 sekund. A jeśli uda mu się chociaż przez jakiś czas utrzymać, no to wszyscy będą bardzo pozytywnie zaskoczeni, że no dobra, przegrał, ale no dał z siebie wszystko. Z kolei dla Mayweathera to nie jest żadne zagrożenie, bo to nie jest taka walka na poziomie, że jeden zdecydowanie jest jakby na prowadzeniu, jest faworytem, o tak się <laughs> mówi to słowo, że jeden jest zdecydowanym faworytem i jeśli przegra, no to to się bardzo mocno odbije na jego karierze. No tutaj nikt pod uwagę w ogóle nie bierze faktu, że Mayweather <laughs> mógłby przegrać z Loganem Paulem w boksie. A spodziewam się, że za taką walkę ich kontrakty będą astronomiczne. Bo to jest jakieś takie, nie wiem jak to nazwać, post-entertainment, taki już jakby rozrywka pomieszana ze sportem, który też jest rozrywką, ale już w ogóle wyprowadzona do jakiegoś absurdalnego poziomu, w której youtuber bije się z najlepszym pięściarzem. Walka cały czas nie jest potwierdzona na 100%. Najlepsze moje ulubione źródło newsów, Keemstar, <laughs> mówił, że z jego informacji ta walka się odbędzie i że pisał tam do różnych osób powiązanych z Loganem, które zawsze mu odpisują, kiedy o coś zapyta, Nawet tam krótko o czymś zaprzeczają, czy coś takiego, a w tym wypadku nikt mu w ogóle nic nie odpisał. Nikt też właśnie z ekipy Logana w ogóle się nie wypowiada na ten temat i nigdzie nie ma ani jednej wzmianki, nie ma nigdzie zaprzeczenia i oczywiście to może znaczyć, że to jest jakiś fake news, tylko że no, Loganowi nie opłaca się go zbijać i od razu mówić, że ej, jak coś to jest fake news, no bo to mu jednak napędza dosyć duże zainteresowanie dookoła niego, nawet jeśli ostatecznie okazałoby się to tylko plotką. Ale jeden z dziennikarzy chyba sportowych powiedział, że widział tę umowę, widział zdjęcie tej umowy i że to jest legit jak najbardziej i że to się odbędzie. A w dzisiejszych newsach powiemy sobie jeszcze trochę o oczywiście Kanye Westie oraz parę słów na temat Friza. Jak zawsze, nie mamy czasu, zaczynajmy. Na początku tylko, bo dawno tego nie robiłem i to widać w statystykach, że dawno tego nie robiłem. Tak przypomnę, że jeśli chcesz być na bieżąco z tym, o czym ciekawym mówi się teraz w internecie, to pamiętaj, żeby zostawić dzwonik na tym kanale. Jako że dawno nie było HOPnews, to możemy powiedzieć o czymś mega zabawnym. O strajku Eurosportu. Eurosportu, dobrze to odmieniłem. Który odbył się już dosyć dawno, ale Eurosport powiedział, że w ramach takiego protestu przeciwko rasizmowi, ten news ma 3 tygodnie, właśnie teraz patrzę. To nawet nie jest news w tym momencie. <laughs> Eurosport sprzeciwia się nierówności rasowej i niesprawiedliwości społecznej. W geście solidarności z amerykańskimi sportowcami wstrzymujemy programy i publikacje dotyczące tenisa na wszystkich naszych platformach. I było to bardzo zastanawiające, bo po pierwsze, co komu złego zrobił tenis? To znaczy, no, nie wiem, jakaś dziwna forma ukarania tenisu, z jakiego powodu. Ale co jeszcze ciekawsze, zrobili to na parę dni przed rozpoczęciem US Open i no to są duże rozgrywki i dziwne by było, gdyby w ogóle nie transmitowali tego ze względu na swój statement. I wiecie, co się okazało? Bo to nawet nie było 24 godziny, to było kilkanaście godzin. Po kilkunastu godzinach Eurosport stwierdził, dobra, to już wznawiamy wszystkie rozgrywki tenisa. Przez ten czas, w którym Eurosport tak dzielnie bojkotował tenis, nie było ani jednej ważnej rozgrywki. Oni zbojkotowali puszczanie, nie wiem, jakichś powtórek po prostu. I wygląda, jakby bardzo mocno chcieli się jakoś podczepić pod to, że no oni tutaj też są przeciwko rasizmowi, no bo umówmy się, kto nie jest. Znaczy, no dobra, no są takie osoby, bo jeśli by ich nie było, to nie trzeba by było być przeciwko. No ale nie wiem, trudno sobie wyobrazić bardziej nieudolny protest. Następny news. Friz i jego ekipa za niedługo wchodzą na giełdę. To też jest news sprzed jakiegoś czasu, no ale dawno nie było HOPnews, przykro mi, staram się wybierać jakieś takie najciekawsze rzeczy, które ominęliśmy. Jakiś czas temu w social mediach krążyło zdjęcie Friza z Mentzenem i całość wyjaśniła się jakiś czas później, że właśnie Friz ma zamiar wejść ze swoją firmą na giełdę. Gadałem o tym chwilę z Frizem, nie mógł mi powiedzieć zbyt wiele, ale naprawdę wierzę mu, że mają gigantyczne te plany i że rzeczywiście, no Karol, nie chcę teraz wyjść na jakiegoś takiego lizodupca, nigdy w życiu nie użyłem takiego słowa, ale no Karol jest raczej, myślę, taką osobą, która no, konsekwentnie dąży do zrealizowania swoich planów. I tak jak w wywiadzie, który jakiś czas temu udzielił, zapowiedział, że no, mają taki plan na zrobienie kiedyś, kiedyś tam w przyszłości osiedla ekipy, to mi powiedział, widzicie, jakie ja już ostatnio śledztwa dziennikarskie robię?
Powiedział mi, że no, te osiedle ekipy to nie jest jakiś ich cel, do którego dążą za wszelką cenę. Jak im się uda to osiągnąć, to wtedy stwierdzą, zrobiliśmy to, jesteśmy w tym miejscu, w którym zawsze chcieliśmy być. Tylko to jest jeden z takich bardzo dużych projektów, o których oni myślą, ale tych projektów mają jeszcze tam ileś. I najpierw może się wydawać śmieszne, że haha, youtuber wchodzi na giełdę, po co to, ale wystarczy, myślę, się zastanowić jakieś półtorej sekundy, żeby się zorientować, że hej, gość ma dobrze działającą, bardzo fajnie zarządzaną firmę, w której zatrudnia kilkadziesiąt osób i jeśli wydawca jakiejś stacji telewizyjnej może wejść na giełdę, to dlaczego youtuber, który ma pod sobą ileś tam kanałów i ma dużą firmę z merchem i tak dalej, i tak dalej, to dlaczego on miałby nie wejść na giełdę? I jakby to jest genialny pomysł według mnie. A wchodzą na giełdę dlatego, że łatwiej jest wtedy pozyskiwać większej ilości funduszy, które są potrzebne do realizacji tych dużych projektów. Tyle się dowiedziałem, to znaczy część przeczytałem, część z rozmowy z Karolem się dowiedziałem. Następny news. Cardi B rozwodzi się z Offsetem. To już oficjalne. Ich skomplikowana relacja trwa już od jakiegoś czasu, bo już wcześniej były takie podejrzenia, że Cardi może nie być do końca zadowolona z tego, że Offset ją zdradza. Ostatecznie był moment, w którym tam, to już było dawno temu, jak Offset się przyznał, że zdradza Cardi. Mieliśmy też, ja dzisiaj je sobie odtworzyłem, bo nie pamiętałem, że to jest aż tak żenujące, jak Offset po tej właśnie całej aferze przyszedł w trakcie festiwalu, kiedy swój koncert miała Cardi i wszedł z transparentami, że ej Cardi, wybacz mi proszę, i wziął mikrofon i zaczął ją przepraszać przy tych wszystkich ludziach. Tak żenujące i widać po Cardi, że ona jest tam tak zdenerwowana na tę całą sytuację i że tak bardzo nie chce się w niej znajdować. No i w ostatnim czasie, fajnie, dzisiaj jest taki luźny to Hop News, to znaczy no to jest taki temat trochę, bym powiedział, plotkarski, bo ile już można o tej polskiej polityce. W każdym razie wrzuciła na swoje Instastory tekst, który, nie wiem, nie przygotowałem. A nie, no w sumie przygotowałem, to zaraz wam powiem. <laughs> Wybaczcie, ale jestem wyjątkowo niewyspany i czuję, że gadam jakieś takie mało mądre rzeczy. Okej, mam. Wrzuciła cytat, jej serce w końcu kazało jej przestać marnować swój czas. No i już wtedy wszyscy zaczęli się zastanawiać, że ojojoj, czyżby chodziło o Offseta? I sąd potwierdził, że faktycznie sprawa została wniesiona, ponieważ nie mogą się dogadać co do rozwodu, ponieważ mają dwuletnią córkę i nie mogą się dogadać co do opieki nad nią. Ale showbizowe dzisiaj newsy. To teraz może w sumie przejdźmy do czegoś poważniejszego, chociaż też trochę gdzieś tam powiązanego z show biznesem. Emily Ratajkowski opublikowała swój esej o tym, że praca modelki wcale nie jest taka fajna, jakby się mogło wydawać. Wiem, wszyscy mogą być tym zszokowani. Ale tak zupełnie serio, bo to nie jest akurat specjalnie zabawny temat. Emily opublikowała bardzo długi esej, podlinkuję wam go, możecie sobie go przeczytać, jeśli chcecie, w którym opisuje różne nieprzyjemne sytuacje, które ją spotkały. I jedną z nich była Ta, kiedy mając 20 lat została zaproszona do fotografa na sesję u niego w domu wieczorem i no, pan fotograf bardzo mocno starał się ją upić i w pewnym momencie zaproponował zrobienie jej sesji nago, po czym ją wykorzystał. Jakby tego było mało, to po czasie wydał książkę z tymi fotografiami i Emily zaczęła się zastanawiać, czy może coś z tym zrobić, ponieważ są to, jak mówi, najbardziej kompromitujące zdjęcia w ogóle, jakie ma. Znaczy kompromitujące, no po prostu nie chciała się fotografować w takich pozach, a tutaj gość wydaje po prostu książkę z tym i do tego robi jeszcze wystawę w Nowym Jorku z tymi zdjęciami i okazało się, że prawnie nie może nic z tym zrobić. Jedyne, co jej prawnik doradził, to że mogą się spróbować ubiegać o to, żeby dostawała jakiś procent od tej książki. To umówmy się, jest raczej mało komfortowe, żeby dogadać się na dostawanie jakiegoś procentu ze sprzedaży książki, w której są zdjęcia, których ona bardzo nie chce, żeby się tam znalazły. Więc gość się tak ucieszył, że wydał jeszcze kolejne książki z kolejnymi zdjęciami z tej sesji. Opisuje tam też różne inne przykre sytuacje, które ją spotkały, ale kończy to dosyć optymistycznym zdaniem. W końcu Jonathanowi zabraknie wcześniej nieopublikowanych polaroidów, a ja pozostanę prawdziwą Emily. Emily, która napisała ten esej. Tą, która nadal będzie wdrażać kontrolę... Kurde, tak to jest czytać teksty z tłumaczenia po polsku. Która dalej <laughs> będzie wdrażać kontrolę tam, gdzie może ją znaleźć. W sensie nie tekst z tłumaczenia po polsku, tylko nie wiem, nie chciałem mieć otwartego całego tego długiego tekstu, więc sobie wziąłem jakieś opracowanie po polsku. Jeśli chcecie się dowiedzieć o coś więcej o tej sprawie, to odsyłam do linku w opisie. Następny news. Kanye West. Zawsze mi jest trochę głupio robić newsy o Kanye, ponieważ no, Kanye ze względu na swoją chorobę dwubiegunową miewa swoje napady, którym upust daje na Twitterze i to się jakby, no, to się śmiesznie ogląda tak z boku i patrzę, że on kolejne szokujące i takie dziwne i kontrowersyjne rzeczy pisze na Twitterze i wrzuca 50 tweetów w ciągu godziny, rozpoczynając różne wojny z firmami, z ludźmi, a do tego od czasu do czasu pisze bardzo dziwne rzeczy i no, z jednej strony no, fajnie jest coś takiego przeczytać, tylko z drugiej strony jest to spowodowane jego chorobą dwubiegunową i w sumie śmianie się z tego nie jest za bardzo fajne. Natomiast Kanye postanowił wypowiedzieć wojnę Universal Music. Powiedział, że to, jak muzycy są traktowani, to jest nowoczesna forma niewolnictwa, ponieważ mają kontrakty, które ich zobowiązują do masy rzeczy i zabierają im masę pieniędzy i generalnie odbierają im wolność i że wszyscy się na to zgadzają, bo to jest taki standard w rynku muzycznym, w przemyśle muzycznym, a że on chce to zmienić, że tak nie powinno być. Najpierw zapowiedział wojnę z Universal, później zapowiedział wojnę z Universal, powiedział, że później będzie wojował z Sony i napisał, że opublikuje każdą stronę swojej umowy z Universal. Tylko że wtedy powstały dwa problemy. Pierwszy, zorientował się, że nie można wrzucać PDF-ów na Twittera, a drugi, że zorientował się, że nie ma jednego kontraktu, tylko ma ich 10. Więc powiedział, że okej, w takim razie wrzuci każdą stronę osobno. I faktycznie to zrobił. Faktycznie opublikował miliard tweetów, gdzie przekleił każdą pojedynczą stronę. Więc w międzyczasie zlikował numer jakiegoś gościa, ale to już nie jest takie ważne. A do tego zapowiedział, że nie wyda żadnej muzyki, dopóki jego kontrakt nie wygaśnie, bo on nie chce na takim kontrakcie działać. Tym bardziej, kiedy nie ma tak zwanych masterów, czyli praw do zarządzania swoją muzyką. No bo teraz bardzo często jest tak, że jeśli artysta na przykład umrze, to nadal wszystkie prawa do jego muzyki ma label i że no, artysta nie może jakoś redystrybuować niczego, albo jeśli zmieni label, to wszystkie prawa do tych utworów pozostają pod tym labelem, w którym wcześniej był. I Kanye ma zamiar to zmienić, ale wszystko uwieńczył dosyć głośnym nagraniem, na którym statuetkę Grammy umieścił w toalecie i sika na nią, żeby pokazać jego stosunek do przemysłu muzycznego. Trudno wyobrazić sobie coś bardziej iconic. Później jego konto na Twitterze zostało zawieszone na jakiś czas, ale teraz znowu może pisać. Napisał nawet, że kocha Drake'a. Jakby niesamowite rzeczy tam się dzieją. Pewnie to się będzie jeszcze rozwijać i pewnie będzie pisał kolejne rzeczy, więc jak znowu coś ciekawego się wydarzy, to będę was informował. Ale jeśli chcecie być o tym poinformowani, to pamiętajcie, że Subix, Łapix, Dzwonix, mój Instagram hop.yt, gdzie wrzucam fajne newsy w formie tekstowej na story oraz fragmenty filmów na IGTV. Ja jestem Hop, wasz najbardziej